A pierdolę. Wyjebane. Gram solo, kurwa. Siema wszystkim. Jakiego kompa kupiłem? A takiego Asusika. Asusa jakiegoś kupiłem. Ty, ale czemu ja mam znowu problemy? No wiedziałem, że tak będzie. Poczekajcie, ja muszę ustawić tu live'a tego. Bo nie mam na fullu znowu. Jaka ta rozdziałka tam była? M G jeden wbiłeś? E? Kurde, ja nie wiem, czy to u mnie jest, czy ten, bo ja... Aj, czekajcie chwilę. Taką ustawię. Specyfikację. Zaraz wam rzucę, jakiego kompa mam. Zaraz wam wrzucę na neta. Bo ja go kupowałem w MediaMarkcie i on będzie. To ja wam tam zaraz zarzucę, jakiego mam kompa dokładnego. Poczekaj to chwilę. Zmienię wam scenę, żebyście widzieli. Przechwytywanie gry wywalę. Dodaj. Ja jeszcze tu muszę poustawiać, bo ja jeszcze wszystkiego widzę, że nie poustawiałem, ja.
Przechwytywanie ekranu, pyk. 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 Dobra, teraz tak, gdzie to było? Y, komputery i tablety. Mm, komputery stacjonarne. Pyk. Tego mam. Kompa. Macie specyfikację. Że procesor dobry jest. I siedem, trzy przecinek sześć gigaherca, mogę dokręcić nawet do czterech i dwóch, nie? osiem giga ramu, mogę zrobić trzydzieści dwa do niego, nie? jeden terabajt, karta graficzna GeForce G T X tysiąc pięćdziesiąt, dwa gigabajty. Mi się wydaje, że spoko komp, nie? Tylko ten Windows dycha mnie tak nie za bardzo. No i Wi-Fi w nim mam, Bluetooth, Bluetootha też jest, nie? No. Dobra, ja muszę, poczekajcie, ja muszę ustawić tego, kurde, ja nie pamiętam jak ja miałem. Hmm. Aha, już wiem, o co chodzi chyba. Personalizuj. Nie, tu, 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 nie. Ustawienie ekranu. Jaką ja mam rozdzielczość? Kurwa, to jest Windows dziesięć, to ja nie ogarniam go jeszcze. Ty jak tu sprawdzić tę rozdzielczość, jaką ja mam? Ustawienie ekranu. Yy, zaawansowane. Tysiąc. Taką chcę mieć chyba. Ty, a czemu mi tutaj ten... Ta rozdzielczość mi nie działa? Bo nie mam wszystkiego, to lipa. Ta zalecana jest, dobra. To niech będzie ta. Ty, ale co jest? E, czajcie, że mi pół ekranu zawaliło? Ty, ej, co jest pięć?
Jaką ja miałem? Jaką ja miałem rozdzielczość ustawioną? Czemu mi ten... Zobaczcie, ty... Pół mi ekranu znikło tam. O co chodzi? Zastosuj. Przywróć. Ty. Pa. Kto mi powie, o co tu chodzi? Bo ja mam tych. Wszystko mi wsiąkło. Co jest? Ty, ja pół ekranu ja mam. Personalizuj. A, czekaj. Tu chyba coś może pozmieniałem. Gdzie jest ta stuwa? E. Przywróć. Tutaj coś pozmieniałem. Gdzie to jest tu? Zastosuj. Zachowaj zmiany. I teraz tu. Ty no, ej, nie wiem, o co chodzi. Ty, ja nie mam ekranu całego. Ja dopiero kompa kupiłem, ja nic jeszcze nie ten, ja nowego kompa dopiero dzisiaj kupiłem przed chwilą, nie? I tutaj ustawiam wszystko. I mi tutaj nie chce wrócić zmiany, ty. Nie mam pół ekranu, kurde, tu mam czarny pasek. To nie chodzi o to, że ja mam tutaj na tym, tutaj na live'ie, nie? Ja mam normalnie w tym. W systemie coś zwalone. Jak ja mam przywrócić to? Jak ja mam przywrócić te ustawienia? Czekajcie, wezmę w neta, wejdę. Napiszę Windows dziesięć pół ekranu.
Jak podzielić ekran? Jak? Siema Gibonek. Jezu. Te Windowsy nowe normalnie, ja nie wiem po co oni je wprowadzają. Jak wprowadzają, to coraz gorsze kupy, nie? Może panel sterowania Nvidia? Problem z kompem mam teraz. Nie, no tu nie będzie, tu na pewno coś w tym ustawieniu ekranu. No pa, tak o się zmienia. Zmienia. sto siedemdziesiąt pięć. I tak nie mam całego. Pa, i mi tutaj chowa to, nie? Nie pokazuje mi całego tego, ty. O co tu chodzi? Zastosuj. Teraz mam niby cały, to znaczy mam całe rozciągnięte do tego, ale nie mam tutaj schowane. Pff. Czekajcie. Duże ikony, tam duże średniego. Pa, nawet startu teraz nie mogę złapać. Ekran mi się, dosłownie przesunął mi się ekran. Może jak rozciągnąć ekran, kurde, do obrazu? Co tu mi pierdzieli, to, to nawet nie o to mi chodzi, to.
Siema, siema, z tej strony Wesley.
Jak rozciągnąć ekran w C S G O, ale nie chcę w C S G O, ja chcę ogólnie rozciągnąć ekran.
Pa, ale C S A mam normalnie. C S A mam normalnie na full. C S A mam normalnie na full, nie? Tylko problem mam z pulpitem. Nie mam całego pulpitu. Ikony mi pochowały się gdzieś tam z boku. Musisz wejść w zakładkę w karcie graficznej, zaraz ci powiem dokładnie, muszę sprawdzić. Panel sterowania. Zmiana rozdzielczości. Zastosuj. Tu nic nie dało. O! Tu mam chyba już ok. Ultra H D. Natywny. To ustawię. O! Mam, ty, mam. Już mi się udało. Już mi się udało odzyskać to, dobra. Teraz muszę ustawić... Czekajcie. Mm. Według nas, dobra. Jakie ja mam ustawienia? Czekajcie jeszcze raz. Ustawienia ekranu. Zaawansowane. tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. Ustawienia O B S-a muszę zmienić. Ty, no to mam takie ustawione. A nie, nie przechwytuje mi całego tego. O B S-a nie mam rozciągniętego. Mam czarne boki, nie? Ja pamię pamiętam jakoś to, znaczy pamiętam, wiem o tym, że to jakoś robiłem, ale nie pamiętam jak. O B S czarne boki. Muszę zobaczyć hasło. O B S czarne boki. Czarne boki. Osiem czarnych pasków na ekranie.
Skierował trybu, nie przejmujcie, klikacie zachować zmiany.
Kurde, nie to no. O B S mam wpisane, nie? Nie dociera.
Grizmo, dzięki za suba. Rozdziałkę zmień, ale na jaką miałem zmienić? Ja nie pamiętam właśnie. Ja nie pamiętam. Crazol, dziękuję wam za suba. Ale to w O B S-ie muszę rozdziałkę zmienić, nie? Bo, ale ja mam w O B S-ie ustawioną taką samą jak na tym. Mam taką samą ustawioną rozdziałkę w O B S-ie jak na pulpicie, nie? Chyba. Chyba, że mi się coś po pomieszało. <laughs> Jeszcze raz. tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. Może to muszę jeszcze zmienić, taką samą ustawić. Poczekajcie, ja muszę O B S-a na chwilę wyłączyć. Bo nie mogę tego zmienić. Zaraz będę grać, tylko muszę ustawić, bo widzicie, że mam czarne paski. Muszę na, na full zrobić normalnie. Dobra, poczekajcie chwilę, zmienię to. I chuja, nic się nie zmieniło. To samo dalej. sto dziewięćdziesiąt dwa na tysiąc osiemdziesiąt. Nie, tam sto dziewięćdziesiąt ile tam było? Siema, John Cena. tysiąc dziewięćset dwadzieścia było? Taka rozdziałka? Dobra, już ogarniam. Jeszcze raz. Czekajcie, muszę rozłączyć. Teraz będzie dalej chujnia chyba. A nie, będzie chyba gitara. Ściągnij do ekranu.
Tu jest ok. Tu pyk. Dobra, chyba będzie git, nie? Hmm. No, już ci pomogę, nieźle, dzięki. Dobra, to przechodzimy do gry, zobaczymy, jak w grze będzie. Czy też nie trzeba będzie tam zmieniać jakieś rozdziałki. Sikalafo! Sikalafo, tylko... No właśnie. C S jeszcze. Trzeba ogarnąć C S a. Już mi tu minimalizuje. No co jest? Czekajcie. Nie chcę mi nic minimalizować. Nowy komputer normalnie. Za takie pieniądze, kurwa. No minimalizuj mi to, ty. A, nie chcę minimalizować, mam czarny ekran, czekajcie. O co chodzi? Wy normalnie widzicie tego dalej. C S a ja nie widzę go na ekranie, mam czarny obraz. Tak do której live? dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej. Zobaczymy, ja muszę na razie... Nie wiem, coś mi się stało. O co chodzi? Mam czarny ekran. Jak zminimalizować tego, ty? Nawet nie chcę tym. Menadżer mi nie chce się odpalić. Ty, ja muszę kompa. Ja muszę kompa zrestartować. Dajcie mi chwilę. Zjebie zaraz tego kompa bez kitu, nie?